Nawet deszcz nie popsuł zabawy mieszkańcom Żar, którzy świętowali siedemset pięćdziesięciolecie nadania praw miejskich. Obchody jubileuszu Żar poprzedziły długie przygotowania. Barwny korowód przez blisko trzy godziny szedł ulicami miasta.
No jestem pod ogromnym wrażeniem to, że mieszkańcy mimo nie najlepszej pogody przyszli na tą imprezę, biorą mi czynny udział jako obserwatorzy, także jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony.
To takie wielkie wydarzenie, siedemset pięćdziesiąt lat miasto już ma. Pan w tej tradycji.
No raz na siedemset, raz na siedemset pięćdziesiąt lat tego typu impreza ma się odbyć. No i cieszę akurat się, że przypadło to w tym momencie, kiedy ja tutaj mam jakąś władzę w tym mieście, także i że mam okazję i być organizatorem, a jednocześnie brać udział w tej imprezie.
Śmietanka zebrana i pianka na brodzie.
Jabłuszka!
Włosy i barki i szyję. Jana się...
Ile trwały przygotowania, bo na pewno bardzo długo.
Nie chciałbym zdradzać tajemnic kuchni, a zresztą szczerze mówiąc ja mam tego bardzo dobrze przygotowanych pracowników, którzy to robili, ale około pół roku.
Cieszę się, że ludzie tak dosyć spontanicznie w to wchodzą i biorą udział spontaniczny, a nie jest to jak gdyby jakaś taka wymuszona forma, bo widać, że wszyscy się cieszą. Nawet w tej chwili pada deszcz, a nikt nie odchodzi i każdy to chce obejrzeć.
Tutaj zostawiają uczestnicy swoje makiety, a jak już będą wszystkie makiety, to będzie wtedy nadanie praw miastu, tak?
Tak jest i tutaj jest yy, książę Dawid, który obserwuje i w tej tą lokację jak gdyby odnowi po siedemset pięćdziesięciu latach.
I na rynku pojawia się ośrodek dla dzieci z wadami słuchu i mowy.
Uczestnicy korowodu nieśli ze sobą makiety znanych żarskich obiektów. Te, gdy już stanęły przy ratuszu, pozwoliły na odnowienie nadania praw miejskich.
Ile trwało robienie tej makiety?
Ale tutaj, a tutaj specjalistka, która z- y, zajmowała się tym bezpośrednio, to może ona by tak powiedziała coś, ale e, no na jakiś czas, zresztą niczego nie żaluję, jeżeli robi się dla, dla miasta, które kochamy, prawda?
Nie żal zostawiać teraz tutaj te makiety? No właśnie, jakie wrażenia już po korowodzie właściwie dla Państwa?
E, nie zdążyliśmy wszystkiego zobaczyć, liczymy na jakąś fajną transmisję, ale myślę, że takie korowody mają sens, taki marsz e, e, w rocznicę upamiętnienia także ma jakieś pewne znaczenie.
Brawa dla żarskiej samochodówki.
Z dumą, tak?
No, myślę, że to jest taka fajna tradycja, która jakiegoś czasu się u nas e, wydarza.
A tutaj jeszcze w końcu pochodu samochodówki mamy małe kadry na tle wojny.
E, no, nie, nie doszukujmy się więcej wzorów może, skąd taka tradycja, ale do tych najlepszych warto zaczerpnąć, takich średniowiecznych miast, które miały swoją fajną tradycję tego rodzaju.
Ale coś wam się miecze nie świecą.
No, Żary też mają bardzo bogatą tę historię. Może pan poprosi...
No i ciągle budowaną od nowa, prawda?
Kwalifikacji wstępnej i okresowej kierowców od dziesiątej do Witamy Francuzów z zaprzyjaźnionego Longuyon. Witamy gości z Niemiec. Zbliża się orkiestra
Planowaliśmy sobie tak na trzy tygodnie.
Freunde zu Freunde Hoyerswerda.
Trzy tygodnie e, zaangażowali się nauczyciele, zaangażowali się uczniu, uczniowie i e, każda klasa miała część tej makiety zrobić, a ostatniego dnia łączyliśmy wszystko.
Stowarzyszenie Przyjaciół Zoo ze swoim wozem służbowym ma dwieście, dwieście pięćdziesiąt członków i intensywnie pomaga zoo. Nasza przyszłość to nasze dzieci. Pod tym mottem prezentują się wspólne firmy z Żar,
Nie żal ją teraz tu zostawiać?
A zostawiamy tylko na dwie godziny, a potem zabieramy do szkoły.
Hoyerswerdy oraz polska i niemiecka młodzież oraz dzieci.
Kto decydował, jaką makietę będą Państwo robić? Czy to było do wyboru? Bo każda makieta przecież jest inna.
I Klub Country z Cottbus zajmuje się promowaniem muzyki country w Niemczech.
Tak, e, w Urzędzie Miasta e, był podział na, e, znaczy każda szkoła się zgłaszała, e, która chce robić dodatkową makietę i było do wyboru.
Klub country oraz kluby motocyklowe z przygranicznych miast często odwiedzają pogranicze, a w szczególności miasta Żary i Żagań.
Państwo dostali wyjątkowo trudną, myślę sobie.
No ale jaką piękną, jaką piękną.
Gorące brawa, Klub Country z Cottbus.
No ja jestem plastykiem, także wizja była do zrealizowania.
I przed nami na siedemset pięćdziesiąt lat miasta przybyli potomkowie promniców.
A jakie wrażenia już po korowodzie dzisiaj?
No jesteśmy zadowoleni, jesteśmy szczęśliwi.
Krewni byłych panów na Żarskim Pałacu.
Mam nadzieję, że robi, zrobiliśmy wielkie wrażenie jako szkoła, także chyba się udało.
To oni zorganizowali tournée dwóch chórów Valley High School Choir and Command Choir.
A, no, a w ogóle cały korowód jest piękny.
Występy tych... Jest mała ucieczka, ale to może Straż Miejska i I w ślad za przestępcami idą prawnicy, sędziowie i niestety panie z najstarszego zawodu świata.
W korowodzie brały udział nie tylko szkoły, ale i zakłady pracy. Były też na przykład zespoły ludowe.
Jak to się stało, że Państwo biorą udział w tym pochodzie?
No, jakby my mogli nie brać, jak jesteśmy tutaj po prostu yy, mieszkańcami tu na naszych Żar, o, o, o osiem kilometrów dalej troszeczkę. No a bez nas by się nie obyło.
A jakie dzisiaj wrażenia?
<laughs> Bez nas by się nie obyło.
A jakie wrażenia dzisiaj? Już prawie się kończy.
No, no już to, to już dobiega końca korowodu i tego, no. No takie wrażenie, że tego mamy gości naszych z Nowego Sołońca. No i razem wspólnie teraz, no ale musimy uciekać, bo deszcz zaczyna padać, a szkoda instrumentów i stroi.
Czy to jest duma dla pana uczestniczyć w takim korowodzie?
No tak, oczywiście, no. Przede wszystkim to, że, że jesteśmy tutaj, jesteśmy jedynym zespołem tutaj w powiecie żarskim, który właśnie reprezentuje tą naszą kulturę czadecką.
Sporo gości dotarło do Żar z różnych stron świata. Wśród nich między innymi potomkowie słynnej żarskiej dynastii Promniców, żyjący obecnie w U S A. Jubileusz stał się okazją do odbudowy wieżyczki ratuszowej.
Dzisiaj też otwarcie wieży ratuszowej, to też takie wydarzenie duże dla miasta, koło dziejowe się tutaj zatacza w tym momencie.
No, po sześćdziesięciu pięciu latach wieżyczka stanie na swoim miejscu i myślę, że jest to no, też dobra, dobry jakiś taki symptom, że wraca się do tej historii, że wiąże się tą historię i, i ten okres siedemset pięćdziesiąt lat, a załóżmy ta rocznica jest chyba takim dobrym czasem, żeby ta wieżyczka stanęła ponownie na wieży ratuszowej.
Szkoła Podstawowa numer osiem. Filmowy T V Telewizja Wrocław. Prezentacja ogromne zaangażowanie nauczycieli i pozostałych pracowników w dawaniu dzieciom tego, co dla nich najlepsze.
Dla ilu osób ma wystarczyć ten ogromny tort, który jest po drugiej stronie rynku?
No, waży siedemset pięćdziesiąt kilogramów, no to <laughs> ile, ile lat, tak.
Czyli tyle, ile lat ma miasto.
No myślę, że z tysiąc, półtora tysiąca mieszkańców będzie mogło z tego skorzystać.
Dzisiaj tu jest też bardzo dużo gości, również z za, właśnie z zagranicy.
No, nasze miasto utrzymuje bardzo liczne kontakty, y, z mieszkańcami z Francji, z Niemiec, z Węgier. No i ci wszyscy ludzie tutaj jak gdyby doceniając, y, to święto i to historię naszego miasta, y, przyjeżdżają tutaj i, i biorą udział w naszej imprezie.
Proszę na kamerę mnie, bo ja szanuję pana burmistrza.
A wy co zrobicie? Dobrze to mówię? Dla burmistrza.
Podczas żarskiego święta nie mogło zabraknąć profesora Piotra Majchrzaka, badacza historii tego miasta, a także byłego jego mieszkańca.
Troszkę pogoda zakłóciła tutaj te uroczystości, ale wrażenia są bardzo korzystne, bardzo dobre. Zresztą Żary potrafią organizować tego typu korowody. To jest nie pierwszy korowód, w którym ja uczestniczę. Bardzo mi się podoba. A szczególnie to, że jest, te, jest tu masę młodzieży, dzieci, że do pracy, że tak powiem brzydko, wprzągnięto praktycznie wszystkie pokolenia miasta Żary. Od dzieci zaczynając, a na dorosłych starszych kończąc. I to świadczy bardzo dobrze o mieszkańcach tego miasta.
Powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, do tej pory mury opuściło zarówno zapasowy. I pięknie ubarwione z przewagą numerową Miejskie Przedszkole numer siedem. Miejskie Przedszkole numer siedem. Nie odbywa się w Żarach żadna impreza kulturalna i sportowa. Miejski Sztab Rejonowy Ratownictwa działa w Żarach od jedenastu lat. Ratownictwa zabezpieczają przedmedycznie festyny, imprezy kulturalne i sportowe. Organizujemy Polaków i Europejczyków. Dają im kwiaty, są wrażliwi na sztukę, dbają o środowisko, są ciekawi świata, rozwijają kondycję fizyczną. Każdego szkołę ceniony i szanowana, rozwijamy społecznie, pomagamy uczniom
Historia Żar jest wyśmienita, właściwie wyjątkowa, prawda? W swoim, jedyna w swoim rodzaju. Może nie, ale no jednak wyjątkowa.
No jest wyjątkowo o tyle, że to miasto, które w zasadzie rządzone było przez kilka dynastii historycznych, przez półlegendarnych Dewinów, przez Bibersteinów słynnych, przez Promniców,
Jeszcze słynniejszych tak naprawdę.
jeszcze słynniejszych, tak jest. No, potem się stało to, że Saksonia została ukarana przez Kongres Wiedeński za udzielenie pomocy Napoleonowi, a Żary były w gestii elektorów saskich przecież, prawda? I wtedy w tysiąc osiemset piętnastym na Kongresie Wiedeńskim Żary zostały przypisane Prusom i stały się typowym landratem pruskim, czyli miastem powiatowym, tracąc swój status hrabstwa, status państwa stanowego i stało się normalnym powiatem pruskim.
Licealiści, ekonomiści, informatycy. Jechano dniami, tylko pozycje płynące.
Piękne zabytki w Żarach świadczą właśnie o jego bogatej historii.
Tak jest, no to zależało dużo od rodów poszczególnych. Ostatni Bibersteinowie byli rozkochani w renesansie. Świadczy o tym renesansowy zamek Bibersteinów, który stoi do dnia dzisiejszego w dosyć dobrym stanie. Natomiast kiepsko historia obeszła się z pałacem barokowym hrabiów Promniców, którzy w swoim czasie byli przecież szambelanami królów polskich. Za czasów, kiedy Sasi panowali na tronie polskim, Promnicowie byli szambelanami królów polskich właśnie. Pracowali między innymi także na rzecz Sasów w dyplomacji. No, w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym ostatni z Promniców zrzekł się władztwa nad Żarami, umarł w Nadrenii, no i tak się też to słynne prywatne miasto Sorau Niederlausitz skończyło.
Jak pan odbiera dzisiaj to, że już jest wieża na ratuszu? To też taki dziejowy jakby wielkie wydarzenie dziejowe.
Oczywiście, zwłaszcza że już od siedemnastego stulecia zachowane sztychy, akwarele pokazują ratusz właśnie z tą wieżą. Wieża zniknęła po czterdziestym piątym, kiedy ratusz w wyniku tego słynnego bombardowania angloamerykańskiego w czterdziestym czwartym roku, kiedy praktycznie cała Starówka Żarska legła w gruzach, także i ta wieża nie została odnowiona. Całe szczęście, że zachowały się oryginalne rysunki, fotografie z okresu przedwojennego, że na podstawie tych rzeczy można było ją odtworzyć.
I jest na swoim miejscu.
I jest na swoim miejscu.
Jak już jesienie, nie spełnią się marzenia. Bo na tym świecie o złotej karecie nie słyszał nikt. Czy tędy nie jechała kareta moja mała? Moja tęsknota.
Mieszkają w nim dzieci z powiatu żarskiego w wieku od siedmiu do osiemnastu lat. Dyrekcja i wychowawcy chcą swoim wychowankom.
Taka smutna nie była butelka z I przed nami Nadleśnictwo Lipinki. To oni dają nam grzybki i jagódki.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo i mam nadzieję, że rzemieślnicy jak zwykle będą wspierali to miasto.
Proszę bardzo. Jeszcze, jeszcze oprócz tego mam zaszczyt, panie burmistrzu, odznaczyć pana medalem zasłużony dla rzemiosła lubuskiego. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
I odznaka do tego. Nie będziemy przedłużać, dyplom gratulacyjny. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego z okazji rzemiosła, dla wszystkich rzemieślników.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że rzemiosło zawsze będzie wspierało rozwój miasta.
Wszystkiego dobrego.
Orkiestra Filharmonii w całej Polsce. I za policją firma Tempus, Tempus Polska. Firma Tempus Polska i Kamieniarstwo mieści się przy obwodnicy Przemysłowa jeden. Młodzieży. Głównym kierunkiem jest obsługa rodziców do lat dziesięciu i tych, którzy mają w najbliższym czasie zostać rodzicami. Firma Waluty wjeżdża na rynek. Akademia Sztuki Dekoracyjnej Alpoda. Alpoda producent akcesoriów startowych startowych oraz na Gminy Turystyka Krajowej wjeżdża do
Chłopaku od koła kierskiego.
Zawsze gmina Biże współpracuje z waszym krajem.
No.
Serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że...
Na zdrówko, a żeby tak życie słodko płynęło jak ten miód.
Od... Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Za nimi Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Żarach. Przy czerwonym podnośniku S K dwadzieścia pięć maszerują strażacy Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej. Jest to samochód